Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, serdecznie witam. Rozmawiamy o życiu. No i dzisiaj postanowiłam wziąć następny temat. Mianowicie dzisiaj porozmawiajmy o zdrowiu kobiet. No, tym reprodukcyjnym, a może jednak prokreacyjnym. Hm, zdrowie. Co to w ogóle jest zdrowie? Bo tak naprawdę to chyba nikt z nas dłużej się nad tym nie zastanawia. No jak człowiek jest zdrowy, to znaczy, że nie choruje. No tak by się wydawało, ale okazuje się, że już wiele lat temu w O N Z-cie zmieniono definicję zdrowia. No i się okazuje, że zdrowie to jest nie brak choroby, tylko jakiś taki ogólny dobrostan, oceniany no bardzo subiektywnie, to znaczy jak mnie jest dobrze, jak pod każdym względem i na różnych płaszczyznach uważam, że wszystko jest bardzo dobrze, to wtedy jestem zdrowa. No chyba to trochę za daleko idące, a w każdym bądź razie nieścisła ta definicja jest, no i można nią manipulować. Czyli krótko mówiąc, można do niej dopisać <laughs> różne elementy. No i dopisano. Dopisano zdrowie reprodukcyjne. Cóż to jest to zdrowie reprodukcyjne? Zdrowie reprodukcyjne zawiera po prostu aborcję. No i teraz wychodzi pewien swoisty absurd. Mianowicie, żeby chronić zdrowie kobiet, trzeba im zapewnić możliwość zabijania ich dzieci jeszcze w okresie, kiedy są w ich łonie. Proszę Państwa, czy to jest logiczne? Mnie się wydaje, że absolutnie nie. Ale już to się powtarza od tylu lat, jest zaszyte w tak wielu dokumentach, że zwłaszcza młodsi w ogóle nie widzą tej jakiejś nielogiczności, bzdury, którą się nam po prostu wmawia. No i na to zdrowie się powołują. Proszę Państwa, wierzą w to wręcz. I zaczynają powtarzać, że opieka zdrowotna musi zawierać aborcję. Bo opieka zdrowotna wobec kobiety bez aborcji, no to grozi śmiercią. To grozi bardzo poważnymi powikłaniami. Czyli jeżeli kobieta nie może, nie ma możliwości zabijania swoich dzieci, to jest to groźne dla jej zdrowia, a nawet życia, bo to się ostatnio też wmawia, że właśnie zabijanie dzieci chroni życie kobiet. No i oczywiście fałszywie podawane statystyki, że poród jest bardziej zagrożeniem dla życia niż aborcja. Nieprawda, tak nie jest. Nikt tego do końca nie udowodnił, ale no też jest jeden z, jedno z haseł, które się wmawia. Proszę Państwa, jak to jest z tym zdrowiem? No, przede wszystkim zdrowie ma bardzo różne poziomy. No, Możemy mówić o zdrowiu fizycznym, o zdrowiu psychicznym, o zdrowiu duchowym, ale czy zabicie dziecka w łonie matki jest no, w jakimkolwiek stopniu ochroną zdrowia? Proszę Państwa, dzisiaj się o tym przestało mówić. To jest zadziwiające, ale my nie widzimy, że się o tym nie mówi. Chociaż to jest takie oczywiste. Kiedy ja byłam jeszcze młodą dziewczyną, to każdy lekarz powtarzał, że aborcja jest bardzo niebezpieczna. Wtedy to się mówiło przerwanie ciąży, że to jest mnóstwo powikłań, że jest bardzo dużo problemów. No bo tak, no bo one są i nie da się zanegować. I nawet ci lekarze, którzy to przerwanie ciąży robili, mówili, że to jest bardzo niebezpieczne i oni robią to tylko w wyjątkowych wypadkach. No i, no i oczywiście cała ideologia wtedy powstawała. Ale nikt nie negował faktu, że to jest niebezpieczne. No powikłania mogą być naprawdę poważne, aborcji chirurgicznej. No więc może być przebicie macicy, zdarza się i prawda, karetką wiezie się do szpitala, żeby ratować życie kobiety. Może być krwotok bardzo poważny. Może być sytuacja, że trzeba będzie usunąć jej macicę, żeby jej w ogóle życie uratować. Mogą być stany zapalne i to długotrwałe, które z czasem doprowadzą do nawet trwałej niepłodności. Jest dowiedzione, że kobiety po aborcji mają problemy z zajściem w ciążę znacznie częściej niż te, które tego nie robiły, że rodzą dzieci o niższej wadze urodzeniowej, że te problemy z czasem narastają, ale to jest tylko i wyłącznie kwestia fizyczna. To jest tylko i wyłącznie kwestia fizyczna. No a dzisiaj mamy również y, aborcję farmakologiczną, która jest jeszcze bardziej niebezpieczna. W wielu krajach jest stosowana w ogóle bez konsultacji lekarskiej albo ewentualnie przez telefon. No i mamy przypadki zgonów. Zresztą zgony, które następują po aborcji, są tuszowane. Tego się nie pokazuje. Zawsze się znajdzie jakaś inna przyczyna, która się nałoży. No i po prostu tych zgonów tak jakby nie było. Od czasu do czasu na światło dzienne wyjdzie zgon kobiety, która była młoda, piękna i która zmarła. No takie dwa przypadki w ostatnim roku znamy z Anglii i z Argentyny. Obie kobiety myślały, że to będzie takie proste. Zwłaszcza ta Argentynka, która należała, należała do młodzieżowej grupy lewicowej i krzyczała na ulicach, że aborcja ratuje zdrowie i życie kobiety, i uwierzyła w to. Uwierzyła tak skutecznie, że kiedy zaszła w ciążę, no a tego dziecka nie chciała, no to po prostu poszła do szpitala, zażądała środków odpowiednich, bo to już wtedy było legalne, a jej wmówiono, że jak legalne, to znaczy bezpieczne. No i w tym momencie Zażyła te środki. Po dwóch dniach trafiła, trafiła do szpitala, ale stan zapalny był tak poważny i nie dało się jej uratować. Zmarła na sepsę. Podobnie było z tą kobietą w Anglii. Ona z kolei osierociła pięcioro dzieci. Proszę Państwa, to są rzeczy, które się dzieją dookoła nas. A jednocześnie to zdrowie reprodukcyjne jest wpisywane do wszystkich możliwych dokumentów O N Z-owskich. Ostatnio do dokumentu na temat dostępu do świeżej wody, do leków, które są takie najważniejsze, ratujące życie. Zaczyna się je dopisywać do programów dotyczących klimatu i ekologii. No bo wmawia się nam również, że dziecko, które się urodzi, będzie zagrożeniem dla Matki Ziemi, że każde dziecko rodzące się jest takim obciążeniem i że lepiej, żeby ono się nie urodziło. No w związku z czym pieniążki z tych programów mogą pójść właśnie na zabijanie tych dzieci w łonach matek. <laughs> Proszę Państwa, ten chwyt, zdrowie reprodukcyjne, a dzisiaj słowo reprodukcyjne coraz częściej się pomija, ten chwyt daje możliwość właśnie dopisywania tego sloganu, tego idiomu do różnych dokumentów, a co za tym idzie, organizacje, które prowadzą różne programy charytatywne, pomocowe, zwłaszcza dla krajów biednych, mogą brać pieniążki na promowanie aborcji. I tak się dzieje. I to są olbrzymie pieniądze. Czyli pod pretekstem ratowania zdrowia i życia kobiet, na przykład w Afryce czy w krajach Ameryki Południowej, tam gdzie kobiety są bardzo ubogie i naprawdę potrzebują pomocy medycznej, tam w ramach tej pomocy medycznej albo zamiast tej pomocy medycznej oferuje się aborcję, czyli zabijamy ich dzieci. Tak jest łatwiej dla tych, którzy są bogaci. Tych dzieci ma nie być. Proszę Państwa, przypomina mi się założyciel MaterCare, ginekolog, pan Walley, którego miałam przyjemność poznać. On dzisiaj już jest w domu ojca, ale zrobił wielką robotę, bo kiedy go nakazywano w Wielkiej Brytanii przerywać ciążę, powiedział, że on tego nie zrobi. Wyjechał do Kanady i stamtąd założył Międzynarodową Organizację Ginekologów Położników, którzy właśnie prowadzili programy pomocowe ratujące zdrowie i życie kobiet. To zdrowie prokreacyjne, to zdrowie związane z macierzyństwem. I się wtedy okazywało, jak wielkie są potrzeby. Bardzo dużo kobiet nie ma odpowiedniej opieki podczas porodu.
Pęknięcia krocza nie są zszywane, nie ma odpowiedniej terapii. Te kobiety bardzo często cierpią latami, mają różnego rodzaju zakażenia, ponieważ tam jest wszystko po prostu popękane, porwane. Bardzo proste zabiegi mogłyby tym kobietom pomóc, ale się tego nie robi, bo na to pieniądze nie idą. Pieniądze idą na przerywanie ciąży, na szkolenie lekarzy, żeby to robili, no i na presję na poszczególne rządy, żeby się dostosowały do stosowania opieki zdrowotnej wobec kobiet. Proszę Państwa, to w tym jest jakaś taka olbrzymia perfidia, bo jeżeli się na starcie zrobi fałszywe założenie, no to oczywiście wszystkie wnioski też będą fałszywe. Nie może być teza na fałszywym założeniu prawdziwa. No i mamy takich tez coraz więcej, tylko że następuje pewien proces, kiedy ci, którzy to głoszą, coraz bardziej bezczelnie to robią, czyli już się nawet o tej reprodukcji nie mówi, mówi się o zdrowiu. Mówi się o tym, że jeżeli tej opieki zdrowotnej dla kobiet nie będzie, to kobiety będą umierać. Czyli jeżeli nie będziesz zabijać ich dzieci, to one będą umierać. To jest niedawna wypowiedź Kamali Harris, wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych, która oczywiście jest za aborcją całym sercem, całą siłą i całym umysłem i mówi, że to jest sprawa bezdyskusyjna. No i teraz zaczyna wmawiać, że kobiety będą umierać. Proszę Państwa, ja pamiętam jeszcze doktora Nathansona, który na początku był w ruchu aborcyjnym, potem się nawrócił i opowiadał, jak to było. No właśnie ten moment legalizacji aborcji w Stanach Zjednoczonych w siedemdziesiątym trzecim roku, to tam był taki koronny argument, że kobiety umierają na skutek nielegalnej aborcji, bo nielegalna to jest właśnie taka śmiertelna, taka niebezpieczna. No fakt, takich przypadków wtedy było więcej, bo jeszcze dopiero zaczynały się antybiotyki i jeżeli był stan zapalny, było znacznie trudniej tę kobietę uratować, ale statystyki zostały zrobione sztucznie i na to mamy dzisiaj dowody, że po prostu podawano nie tam kilka przypadków, tylko kilka tysięcy przypadków. I robiono to tak skutecznie poprzez media, że wmówiono społeczeństwu, że tych przypadków faktycznie jest tak dużo. A dzisiaj, dzisiaj aborcja legalna ma być bezpieczna. Do naszej wiadomości do, docierają informacje o tym, że kobiety chorują, że kobiety umierają, ale o tym się nie mówi, o tym nie wolno mówić. To taka byłaby polityczna niepoprawność. Natomiast y, dzisiaj się mówi, że kobiety powinny mieć opiekę zdrowotną, czyli powinny legalnie móc zabić swoje dziecko, bo legalnie to znaczy bezpiecznie. A czy nielegalnie byłoby bezpiecznie lub niebezpiecznie? Proszę Państwa, Antybiotyki stworzyły taką przestrzeń, gdzie nawet jeżeli aborcja jest nielegalna, jest robiona przez kogoś, kto został przeszkolony, bo przecież na przykład w krajach afrykańskich bardzo często nie robią tego lekarze, tylko przeszkoleni ludzie, no to się nagle okazuje, że niczym się to nie różni, czy legalne, czy nielegalne i jest tak samo niebezpieczne. Że wiele kobiet zrobiło aborcję i one w tej chwili mówią, że to jest bardzo dobrze, ale to pokazuje też na pewne okaleczenie psychiczne, ponieważ one szukają potwierdzenia tego, co zrobiły, ale to w nich siedzi, bo one o tym mówią. Czyli mamy następny wymiar zdrowia, zdrowia kobiet, tego psychicznego. I znamy, mamy już bardzo dobrze rozpracowany problem tak zwanego zespołu poaborcyjnego. To jest zespół pourazowy i kobiety bardzo cierpią i latami cierpią, na te, ale na ten temat lepiej nie mówić. Co zrobiono, bo to niewygodne, żeby mówić o tym, stwierdzono, że to nie jest zespół chorobowy, że tego zespołu w ogóle nie ma i że mówienie o nim jest jakimś nietaktem i no i że najlepiej w ogóle nic nie robić, na, najlepiej też i kobietom nie pomagać. Mamy na szczęście psychologów, którzy mają rozpracowane całe metody terapii właśnie zespołu, syndromu po angielsku, właśnie poaborcyjnego. No i wiele kobiet ratują dzięki temu, bo jeżeli psychika jest złamana, no to w tym momencie jest też i dodatkowe cierpienie, nie tylko fizyczne, ale psychiczne i ono jest czasami znacznie większe niż to fizyczne. No ale proszę Państwa, mamy jeszcze wymiar duchowy. Złamanie wymiaru duchowego człowieka pociąga za sobą bardzo, bardzo dużo i, i chorób fizycznych, i chorób psychicznych, ponieważ to wszystko się ze sobą łączy. A wiemy, że po aborcji bardzo wiele kobiet jest zablokowanych na przyjęcie miłosierdzia Bożego i one siedzą w tym, w tym, w tym kotle, do którego weszły i, i po prostu nie są w stanie z niego wyjść, nie są w stanie powiedzieć sobie prawdy. No i w zasadzie to powiedzenie prawdy to jest podstawa właśnie terapii zespołu poaborcyjnego. Także proszę Państwa, czy można mówić o opiece zdrowotnej zawierającej aborcję? Czy to jest uczciwe? Co dajemy wmawiać swoim młodym? Czy takie traktowanie przez również Światową Organizację Zdrowia tych tematów to jest postępowanie prawidłowe? Czy to nie jest kosztem zdrowia kobiet, naszego zdrowia, naszych córek, naszych wnuków?
To niestety jest. Ale powinniśmy być bardzo wyczuleni i mówmy raczej o zdrowiu prokreacyjnym, bo my tylko przekazujemy życie, a nie tworzymy je. Prokreacja odnosi się do stworzenia i może dlatego niektórym osobom tak bardzo nie pasuje. Natomiast reprodukcja, no cóż, można reprodukować obraz, można produkować różne przedmioty, ale człowiek przedmiotem ani obrazem takim namalowanym przez człowieka nie jest. My życia stworzyć nie potrafimy, my możemy je tylko przekazać. Więc chrońmy matki, które rodzą dzieci, bo ostatnio też pojawiają się takie poglądy, że w zasadzie to one nie powinny mieć dzieci, bo to jest obciążenie. Obciążenie dla społeczeństw, obciążenie dla ziemi, obciążenie dla ekologii. A gdzie jest ekologia łona matki? Gdzie jest ekologia łona matki? Gdzie jest pierwsze środowisko, w którym rozwija się mały człowiek? To pytanie powinniśmy sobie stawiać. Proszę Państwa, temat do przemyśleń. Bardzo ważny temat. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. A jednocześnie zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka h l i kropka org kropka p l. Tam można znaleźć bardzo dużo ciekawostek, no i opracowań też takich merytorycznych. Dziękuję, do zobaczenia, do następnego razu, zawsze w środę koło południa o trzynastej. Do zobaczenia.